Zajączkowska opowiada o dyskryminacji w europarlamencie.
Jesteśmy sobie na posiedzeniu komisji. Debata dotyczy ataków hybrydowych Rosji i Białorusi na zewnętrzną granicę Unii Europejskiej, a więc automatycznie na granicę Polski. Przygotowałam sobie przemówienie, przygotowałam sobie trzy pytania do osób, które z komisji zostały wydelegowane do tego, by w tej debacie na te pytania odpowiadać. Wszystko fajnie, czekam na swoją kolej i nagle się okazało, że jako jedyna głosu w tej debacie nie dostałam. Że pan przewodniczący wolał dać głos komuś innemu z grupy, która już wcześniej zabierała głos, w tym Bartłomiejowi Sienkiewiczowi. Oczywiście po całej debacie poszłam do pana przewodniczącego, zaczęłam się z nim sprzeczać i powiedziałam im wprost: wy nas po prostu dyskryminujecie. To jest jawna dyskryminacja. I dopiero to zadziałało na tego przewodniczącego, tam zaczął przepraszać, co prawda, ale myślę, że już więcej nie odważy się na taki krok, by nie dopuścić mnie do głosu. Szanowni Państwo, dostaję sygnał, że są już inni politycy Konfederacji, więc uciekam powolutku z mównicy. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za Waszą obecność, za Waszą energię, za Wasze wsparcie, za to, że jesteście z nami, za to, że działacie razem z nami, bo taka prawda, że to dzięki Wam idziemy do przodu i zbliżamy się do tego, by móc wreszcie zacząć wprowadzać nasze zmiany, bo to Wy potem w swoich domach nakłaniacie ludzi do tego, swoje rodziny, swoich przyjaciół, by głosowali na Konfederację. A w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku głosujemy tylko i wyłącznie na Sławomira Mentzena.